Witam serdecznie w kolejnym odcinku programu Futsal w Tarnowie. Trzecia kolejka dostarczyła wielu wrażeń na boisku, a teraz przyjrzyjmy się, jak to wyglądało w pierwszej lidze. Meczem otwierającym trzecią kolejkę było spotkanie akademików z Lech Torpedą. Zawodnicy mocno zmobilizowali się i prowadzili zaciekłą i wyrównaną grę. W ostatniej minucie po długich zmaganiach A F T trafiło pierwszego gola z nogi Mariusza Staszca, dając drużynie prowadzenie. W drugiej odsłonie Konrad Ślączka podniósł wynik. Chwilę potem akademicy dołożyli jeszcze dwie bramki, czym zapewnili sobie punkty w tej kolejce.
Jak to się stało? Nie mam pojęcia, no. Jakoś nie chciało wejść, szczęścia brakowało. Mało też strzałów oddaliśmy dzisiaj, także w sumie to chyba zasłużenie przegraliśmy. Chłopaki biegali jak wiatraki, no, także ciężko było za nimi zdążyć. No, także, także ciężko się grało dzisiaj na pewno. Przede wszystkim to zawodnicy drużyny przeciwnej mieli te ciekawsze akcje. My mieliśmy dużo szarpanej gry, trochę za mało biegania, i, a oni biegali dwa razy od, więcej od nas. Wszystkich zawodników tutaj grających na futsalu.
Może nie tyle łatwy, co bardziej ciężar gatunkowy, bo wiadomo, że tam oni też o utrzymanie się biją i, i był to ważny mecz, żeby gdzieś głupio nie, go nie zacząć i nie stracić bramki, bo potem mogło być różnie i zaczęliśmy bardzo chaotycznie i nerwowo i tak niepotrzebnie zupełnie, ale potem już wpadła ta pierwsza bramka pod koniec pierwszej połowy i uspokoiło to naszą grę i już potem wpadły kolejne i ważne trzy punkty. Jesteśmy dużo młodszym zespołem, bardziej wybieganym, więc no nam się łatwiej gra z takimi zespołami i to dzisiaj udowodniliśmy, no i cieszę się, bo mamy już te sześć punktów i trzeba je zbierać, jak naj, żeby to utrzymanie było w miarę spokojne i nie martwić się o los później. Taki statyczny mecz, no ale taki typowo punkty i tutaj nikt o stylu nie myślał i czasem też ta, i takie mecze trzeba rozegrać, no i tym razem było właśnie tak. Chciałem pozdrowić naszego kierownika, który już powoli wraca do zdrowia i trzymamy kciuki za to i czekamy tu na niego oraz naszych sponsorów, firmę, zarówno firmę M P C, jak i Enowa. Dziękujemy za to, że możemy tu grać i prosimy o więcej.
Dobrze rozgrzani gryfowcy zaatakowali dwukrotnie Westowię, zdobywając bramki z nóg Rafała Ciesielskiego i Dawida Zydronia. Żabki próbowały się zrehabilitować, jednak pierwsza połowa należała do zielonych i skończyła się na trzy do zera. W drugiej odsłonie Westowia oddała swój pierwszy gol, autorem Konrad Fryś. Ostatnie dziesięć minut było niezwykle nerwowe. Żabki, wycofując bramkarza, chciało za wszelką cenę trafić, ale bezskutecznie. Punkty powędrowały do Gryfu Borzęcin.
Trudny mecz i tutaj widać, że w tym sezonie no, nie będzie, nie będzie z górki, a, a pod górkę, bo drużyny już wiedzą, jak my gramy. My też musimy troszeczkę zmienić tą grę, żeby czymś zacząć zaskakiwać. Ale dzisiaj przede wszystkim wola walki i chęć zwycięstwa. No, po dwóch ostatnich spotkaniach mieliśmy zero punktów, więc no, no taka sportowa złość została wytrącona w chłopakach. Poza tym graliśmy z Westowią, mimo że Westowia dzisiaj miała Dość mocny skład, to nam się z nimi dobrze gra, bo, bo to już nie pierwsze zwycięstwo i, i, i jakoś zawsze te mecze na parkiecie się na naszą korzyść układają. Zdobyliśmy pierwszą bramkę, druga y, ustawiła troszeczkę też mecz, także, także świetne wejście w sezon Dawida Zydronia, bo przyjechał z zagranicy tutaj nam nas y, wspomóc. Także no, przyczynił się walnie do tego, do tego zwycięstwa i oprócz tego y, dobra gra w defensywie. Jeden błąd się zdarzył, było to trzy jeden, ale, ale później przy wycofanym bramkarzu rywali już y, ta gra całkiem nieźle wyglądała. Gratulacje dla moich chłopaków, że wytrzymali, wytrzymali tą presję pięciu zawodników i nie straciliśmy bramki, bo kto wie, jakby wpadła na y, trzy dwa, mogłoby być y, niewesoło, a znów zadebiutował znowu y, młody Dawid, młody Bartek Obłąk w bramce i, i znów no, nie dał się zaskoczyć, także ma widać chłopak patent na, na, na Westowie i po raz kolejny dobrze broni w tym meczu. Chciałem pozdrowić przede wszystkim Artka Kozę, bo nie miałem jeszcze okazji i, i, i pogratulować mimo porażki bardzo dobrego meczu i mam nadzieję, że w drugiej rundzie będą się chcieli zrewanżować i, i oprócz tego y, całą Westowię.
To znaczy, czy było ciężko? Oczywiście, że tak. Znaliśmy atuty rywala, wiedzieliśmy, jak grają, wiedzieliśmy, że to będzie mecz walki, męska piłka. Natomiast liczyliśmy, że nam się lepiej ułoży to spotkanie, wyszło inaczej. Wpadła pierwsza przypadkowa dość bramka, odbiła się od naszego obrońcy i, i, i wpadła, przez co musieliśmy zmienić swoją, swój styl gry i, i, i bardziej się otworzyć. Niestety po tym, zaraz po tej bramce zostaliśmy przymroczeni. Wpadła druga, później trzecia i, i długo trwało, zanim, zanim uwierzyliśmy, że jeszcze jesteśmy w stanie powalczyć o punkty. Nastąpiła przerwa, w przerwie męska rozmowa i, i, i coś się ruszyło. Zadziałało to jedną bramką, było kilka sytuacji, gdzie, gdzie też można było zdobyć kolejne, natomiast to nie udało się i, i trudno się mówi. Czego zabrakło? No przede wszystkim szczęścia w pierwszej połowie, bo, bo tak naprawdę jeżeli byśmy nie stracili tej pierwszej bramki, to gra cały czas by się toczyła, nazwijmy to w środku pola i, i na pewno nie otworzylibyśmy się tak bardzo w defensywie. Trzymalibyśmy te szyki obronne i, i może by to zaowocowało bramką, a tak to niestety graliśmy drugą połowę, e, drugą część drugiej połowy można powiedzieć, wycofanym bramkarzem. Może też zabrakło komunikacji w niektórych momentach. Natomiast tak jak mówię, zadecydowały pierwsze momenty, gdzie, gdzie straciliśmy tą pierwszą dość przypadkową bramkę. E, dziękuję za, za, za te miłe słowa, że, że zagraliśmy to spotkanie, natomiast e, wydaje mi się, że stać nas jeszcze na więcej. A kogo pozdrowić? No przede wszystkim wszystkich uczestników e, Tarnowskiej Ligi Futsalu Pawłowski Sport, bo cieszę się ja jako organizator, że, że, że cały czas e, ta dyscyplina cieszy się dużą sympatią e, społeczeństwa tarnowskiego i, i chciałbym pozdrowić. Pozdrawiam.
Następnym meczem był pojedynek Rock'n'Rolla i Lumaro. Jak zwykle dobrze przygotowani zawodnicy Lumaro dali o sobie znać w postaci gola Marcina Barwacza, a wynik mimo ciągłym atakom Rocka udało się im utrzymać do końca połowy. W drugiej czerwoni znowu trafili do bramki dzięki Adrianowi Czyżowi, ustanawiając wynik na dwa do zera. Rock'n'Rollowcy nie dawali za wygraną, jednakże nie kończyli swoich akcji celnym strzałem, aż w końcu udało się to Leszkowi Janickiemu dwie minuty przed końcem, ale mimo to punkty zgarnęli Lumarowcy.
Grało się dosyć ciężko, bo graliśmy z, z bardzo dobrą drużyną, no aktualnym mistrzem z zeszłego roku. Yy, świetnie grającą piłką, bardzo szybcy zawodnicy. Yy, ciężko ich było powstrzymać, no staraliśmy się. Było blisko, mieliśmy szansę na wyrównanie, przegraliśmy dwa jeden w ostatecznym rozrachunku. Ale tak jak mówię, było blisko, a pani zapytała, że było ostro. No tak, było ostro. Myślę, że poziom tej ligi wzrasta z roku na rok, yy, ale nieproporcjonalnie do poziomu sędziowania. Ten wydaje mi się, zresztą to wyrażam słowa moich kolegów z drużyny i nie tylko z mojej drużyny, bo słyszę głosy z innych drużyn takie same, że dokładnie odwrotnie proporcjonalnie do poziomu wzrostu gry obniża się poziom sędziowania tej ligi. Przykro mi to stwierdzić, ale, no ale taka jest prawda i to, tak jak powiedziałem wcześniej, to nie jest tylko moje zdanie, ponieważ futsal jest grą bezkontaktową i myślę, że to jest amatorska liga i na pierwszym miejscu powinna być ochrona nóg zawodników, a drugie sędziowanie właściwe. Także było nas stać na więcej, mieliśmy sytuację na wyrównanie, ja miałem sytuację jeszcze dwie, z których powinienem strzelić gole, ale bramkarz drużyny przeciwnej się super zachował, wybronił mi to. No, z, z gry może tak jestem, ale z wyniku wcale, no bo przegraliśmy, drużyna przeciwna zainkasowała trzy punkty. Te osoby wiedzą, kogo chcę, yy, że je pozdrawiam. Przede wszystkim moje dzieciaczki, wszystkich, których, yy, moją rodzinę.
No bardzo ostro wyglądał. Myślę, że nawet aż, aż, aż za ostro, niepotrzebnie. No i tutaj chyba do tego głównie przyczynili się niestety sędziowie, a myślę, że no w głównej mierze sędzia, który tam sędziował od strony trybuny, gdzie nie ma kibiców, bo, bo to przechodzi wszelkie pojęcie po prostu, żeby nie wiem, w sytuacji, gdzie mamy jakoś tam wybijamy aut przy linii, zawodnik drużyny przecina i odpycha zawodnika bez piłki, ten nie, on nie mało się nie przewraca i żadnej, żadnej interwencji z jego strony, no kurczę, no naprawdę no, żenująca postawa sędziów i, i mogło to tylko doprowadzić do poważnej kontuzji, bo widzieliśmy, że to tylko, można powiedzieć, bardzo zaostrzyło, zaostrzyło nam grę i, no i zawodnicy zaczęli siebie nawzajem faulować, tak? I dlatego mecz przebiegł, przynajmniej końcówka, no mega ostra. Strasznie chciałem chłopakom podziękować, bo mimo to, że tam brakło Konrada Barwacza i Sergiusza Koceckiego, to można powiedzieć troszeczkę w osłabieniu pierwsza z nami Karol Dzierża, <clears throat> super, żebyśmy grali tak w każdym meczu, więc myślę, że to wszystko idzie ku, ku dobremu i naprawdę no, jestem bardzo zadowolony ze swojej postawy, z postawy swojej drużyny. Skrzydła podcięła im ta pierwsza bramka, którą Marcin Barwacz strzelił
Po dograniu Tomka Lipińskiego wyszliśmy bardzo szybko na prowadzenie, troszeczkę łatwiej się wiadomo wtedy prowadzi yy, grę. No i cóż, no takie badanie sił też, też z jednej i drugiej strony było, ale mieliśmy to przewagę jednej bramki, więc na pewno o tyle nam się łatwiej grało. Wiadomo, to są zawodnicy już, którzy swoje tutaj zdobyli naprawdę i chwała im też za to, bo, bo są klasową drużyną i mimo takiego, no mimo wieku zawodników na, dalej sobie radzą super, super na parkiecie, więc na pewno należy im też szacunek i podziękować za tą grę. Borysa, Budzika i Orzecha, znaczy wiernych kibiców można powiedzieć, którzy przychodzą. Dzięki chłopaki.
Czwarty mecz trzeciej kolejki był dość spokojny w porównaniu z poprzednim. Proremowcy grali opanowanie z Westą, przez co nie padały bramki z żadnej ze stron. Aż w ostatniej minucie niebiescy trafili za sprawą Kamila Pawlaka. W drugiej odsłonie obraz gry nie uległ zmianie. Prorem znowu celnie zaatakował, autorem Bartłomiej Motyka, podnosząc wynik na dwa do zera. W ostatnich sekundach Piotr Boruch strzelił pierwszego gola dla Westy, ale mimo to zwycięzcą tego pojedynku okazał się Prorem.
Przeciwnik przeciętny, nie oszukujmy się, ale trzeba było walczyć, biegać. Drużyna postawiła ciężkie warunki. Mimo to udało się nam wynieść korzystny wynik. Byli uciążliwi, bo dużo faulowa było, dużo fauli, bardzo dużo. No ale jak widać, udało nam się. Graliśmy piłką, graliśmy swoje, strzeliliśmy drugą bramkę, to uspokoiliśmy grę, graliśmy od tyłu. No i udało się. Poziom dosyć dobry, obydwie drużyny starały się grać piłką, no i to jest najważniejsze, tak? O to chodzi właśnie, żeby grać, a nie kopać cały czas piłki do przodu. No i widzimy, to obydwie drużyny, obydwie drużyny zdobyły bramki. Pozdrowić bym chciał całą drużynę Proremu, Kamila Pawlaka, który dzisiaj znowu strzelił bramkę w trzecim meczu z, z rzędu. No i całą rodzinę oczywiście.
Ostatnie spotkanie odbyło się pomiędzy Topikarem i Panoramą. Rozgrzani panoramiczni przystąpili do działania, a efektem była bramka Michała Zborowskiego, którą utrzymali do końca połowy. W drugiej gra była bardzo wyrównana i zawodnicy nie odpuszczali nawet na sekundę, starając się o punkty dla własnej drużyny. W końcu Topikar strzelił gola dzięki Damianowi Świątkowi, doprowadzając do remisu, przez co drużyny musiały podzielić się punktami.
Gra Topikaru, tak jak i Panoramy, no, była grą e, bardzo efektowną. No może nieefektywną, bo tych goli nie było za wiele, a mogły wpaść zarówno dla jednej, jak i drugiej drużyny. No spodziewałem się osobiście, że, że tych bramek wpadnie więcej. Oczywiście więcej w stronę bramki Panoramy, że tam poleci tych piłek na tyle skutecznie, że do siatki trafią. No, no wyszło trochę inaczej, no ale cieszymy się z remisu. Mecz na, na, na dobrym poziomie, bardzo, bardzo, bardzo szybki. Niestety, no, taki mi się kawał nasuwa teraz. No, może, może nie wypada go mówić, no ale tutaj jest akurat no, dobry do sytuacji, jaka miała miejsce dzisiaj podczas tego meczu, ale także i podczas poprzednich, bo takie informacje yy, otrzymywałem, takie skargi, że tak powiem, miałem. Yy, pyta się gość drugiego, czy, czy widział żonę Stevie Wondera, nie? Ten mówi, że nie, a Stevie też nie widział, nie? No tu nie chodzi o to, że, żeby się śmiać z, z osób niewidomych, natomiast niewidomych w tym sensie, że no, Sędziowanie jest ciężkim kawałkiem chleba, jest to, jest to pod presją, natomiast no i powinno to być no maksymalnie skupienie i koncentracja, żeby, żeby tych błędów było jak najmniej, żeby je eliminować, no, błędów, które wpływają na, na jakość meczu, na, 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 na jakąś ekscytację niepotrzebną. I mam nadzieję, że tutaj organizator wyjdzie naprzeciw oczekiwaniom uczestników T L F i, i podejmie właściwe decyzje w kwestii, w kwestii desygnowania sędziów do, do, do tej ligi. No, chciałbym pozdrowić moją Basię. Kocham cię.
Drużyna przeciwna postawiła wysoko poprzeczkę, zagrali bardzo dobrze, zwłaszcza w drugiej połowie konsekwentnie, a my popełniliśmy zbyt dużo błędów, no i czego efektem był, był piąty faul i rzut karny. Czy mieliśmy kilka okazji, to nie tak, że, że ich nie było, bo kilka było, jednakże jakaś taka piłka nie chciała wpaść lub wpadła, wpadała gdzieś obok lub bronił bramkarz, który dzisiaj też się w miarę dobrze spisywał. spisywał. Chłopaki dali z siebie wszystko, walczyli dzielnie do samego końca. No i niestety wygrać się nie udało, jest remis. No, chłopaków z drużyny podziękować za, za dzisiejsze spotkanie i oby było tak dalej. No i przeciwników oczywiście Sobiega również.
Zobaczmy teraz, jak przedstawiają się wyniki oraz tabele w pozostałych ligach. Najlepszym strzelcem drugiej kolejki okazał się Marcin Szczerba z Panoramy G S M. A teraz popatrzmy na wytypowane bramki tego tygodnia. A ja przypominam, że głosować możecie pod facebookowym postem. Na dzisiaj to już wszystko. Oglądajcie nas za tydzień w środę o godzinie dwudziestej piętnaście oraz na stronie imav T V.